Didn't even get to cross.
Witajcie moi kochani widzowie, z tej strony TaksiZRT. Witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Słuchajcie, ostatnio postanowiłem, że będę wkładał w odcineczki jeszcze więcej serca. Słuchajcie, będę dawał z siebie jeszcze więcej, a choć dawałem całe serce, to nie wiem, ile procent serca mam teraz dawać. Chyba dwa, nie? Chyba dwa serca. Witam was w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, dzisiaj nie będzie nudno, zresztą nigdy nie ma nudno. Chciałbym tylko na początku podkreślić sam fakt, że seria z Hero Zero wcale się nie skończyła. Seria z Hero Zero, słuchajcie, będzie raz w tygodniu w środę. Ja może wam pokażę harmonogram, tak by the way, żebyście się zorientowali. Jak widzicie, seria z Hero Zero dalej jest to jeden odcineczek w tygodniu, słuchajcie, o 16 w środę. Ponadto w czwartek o 16 jest Big Bang Empire i Big Bang Empire jest w niedzielę o 14. Także no będzie jolo, mam nadzieję, że też czekacie. Tak samo, słuchajcie, Heroes 5, które startuje. Czekajcie, ja coś tutaj pomieszałem, bo to musi być o tak, o teraz jest dobrze. O, teraz jest dobrze, tak, teraz jest dobrze. Mhm. O to chodziło, słuchajcie, o to chodziło. Witam was w kolejnym odcineczku, już to mówiłem chyba z 3 razy. Dobra, no to przechodzimy już może do rzeczy. Dobra, bieremy się, nie będziemy zastanawiać, nie? To nic, że mamy już do lutego, do 2 lutego, ale kto by tam się przejmował. Dobra, no zawsze na zapas może być, nie? Spoko. Tu mamy jakąś taką, ale nie, no średniawa. Słuchajcie, odświeżę sobie dzisiaj magiczne. Ło, panie! No tak, to ja odświeżać mogę, słuchajcie, codziennie, nie? No, takie odświeżanie to ja lubię, kurde. Ile tutaj? Słuchajcie, teraz wywar musi się przygotować, czyli mamy nowy zwój niedługo. Ej, co jest? Sorry, bo mnie tutaj zjechało w dół krzesło i musiałem ogarnąć. Nieważne, lecimy dalej. Siemanko, siemanko. Nagrywam. Pozdro al, pozdro dla wszystkich. Słuchajcie, w ogóle jestem już od dzisiaj na mojej nowej podświetlanej klawiaturce, którą wstawiłem na fanpage'a, więc jestem lekko nieprzyzwyczajony, no ale na pewno uda się przyzwyczaić. Słuchajcie, nie odświeżamy zbrojowni, ponieważ nie mamy teoretycznie nawet tego weekendu, właściwie w ogóle nie ma jeszcze weekendu, ale nie ma jeszcze weekendu, tym bardziej artefaktów, więc no nie będziemy tego robić. Okej, szukamy Posejdona. Posejdon, przyjacielu, wybacz, wiesz, że cię kocham, ale no muszę cię zaatakować. Dobra, słuchajcie, no ja raz tak jestem trzeci, raz jestem 20, naprawdę przeróżnie to tutaj bywa. Okej, mam 17 milionów, trzeba to przeznaczyć na coś, a mianowicie na moją zręczność.
Dobra. 800 tysięcy nam jeszcze zostało. Słuchajcie, ostatnio ulepszam twierdzę. Ostatnio ulepszam twierdzę, słuchajcie, a przeciwnicy mi się tacy zajebiści trafiali, słuchajcie, że ja te 400 tysięcy, to ja, nie wiem, chyba w dzień to zrobiłem, rozumiecie? Tacy zajebiści przeciwnicy mi się trafiali. Więc bardzo, bardzo, no, na przykład spójrzcie teraz, za, słuchajcie, dwóch żołnierzy ja mam 10 tysięcy kamienia i 30 tysięcy drewna, nie? I to jest w tym wszystkim zarąbiste. No i załóżmy tutaj, no to już jest gorzej, tak? No ale patrzcie, on ma tylko trzech łuczników, możemy to zrobić tak, ośmioma. Zaryzykujmy, czy 8 to była dobra liczba? No! Fuck, ostatni, ostatni, czyli trzeba było 9. No nie wyliczyłem, ale też za dużo na tym nie straciłem, zauważyliście? Ja ogólnie za dużo ostatnio nie tracę. Zaatakujmy może 10, to nie siądzie, dobra, 11. No tutaj już powinienem chyba wygrać, tak mi się wydaje. A może. Tak, wygrałem, słuchajcie, no akurat na 11, na 11, na styk. Co się stało? Czy ja mam... <laughs> 11 na 21, a słuchajcie, a nie mogę atakować. Coś się zbugowało, what the fuck? Ej, coś się zbudowało, nieźle, nieźle. No dobra, zostawiamy to w takim razie, słuchajcie, zostawiamy to. Teraz tak, czy ja dzisiaj coś wrzucałem do tego, do WCK? Chyba nie, więc sobie wrzucimy teraz do WCK jeszcze coś. Nie, do WCK jeszcze nie wrzucałem. No miałem rację, o, dla wojownika wytrzymałość. No. Woju, ja widzę, że tam nie próżnuję, słuchajcie, z itemami, nie? Okej, portal do piekieł, słuchajcie, Mac Szwendacz tym razem, 278 level, nie? <coughs> O! <coughs> Nie w tą dziurkę poszło. <coughs> O! O, słuchajcie, prawie się udusiłem na odcinku. Podczas pracy byłoby odszkodowania. Oj, byłoby. Dobra. Odpalam sobie, słuchajcie, jeszcze misję na Big Bang Empire, no trzeba robić, nie? Żeby było z czego odcinki robić. <coughs> No, dobra, już słuchajcie. Taksuś tutaj widzę troszeczkę z magiem się tam... No szczyla się na ostro, nie? Ale czy... O, chociaż teraz uniczków kilka było takich solidniejszych, nie? Kolejny uniczek, ładnie, ładnie z tymi krytami. O! Soczyście, słuchajcie, soczyste kryty. No to ja lubię, no to ja lubię. Być może dzisiaj będę miał troszeczkę więcej szczęścia. No i Max Szwendacz ma już tylko 49% A, no tak, słuchajcie, wróciłem już do wesołych paprotek po wszystkich lożkach, po okrążeniu gildii. Słuchajcie, 3 gildii chyba odwiedziłem. No ale już jestem, słuchajcie, na miejsca, już z paprotek nie uciekam, znaczy nie uciekam pod takim względem, że nie wysyłają mnie na żadne zlecenia, więc jest spoko. Dobra, 3 razy może, tak, okej. Teraz słuchajcie, z dopingiem, barbarzyński barbar, daj siebie wszystko, synu, masz tyle siły, co niemiara, a on ma, kurczę, 8000 prawie zręczności. No dobra, dobra, no czyli... No i troszeczkę kryty wali, ale... Nie zniechęcajmy się, dobrze? Dawaj, dawaj Maguś, ale kurde, no patrzcie, ile on krytów sadzi, nie za dużo, nie za dużo pytam z tymi krytami. Ja pierdzielę. No i 32 miliony na dwóch. Bym powiedział, że średnio, nie? Uuu, tutaj ładny milion, ładny milionek. No, Kunegunda kilka uników fajnych zrobiła, no ale ona wiecie jak z nią jest. Kunegunda to jest taka szczwana, że słuchajcie, raz zrobi unik, drugi raz zrobi, nie? Wszystko jest w pozio. A tutaj przychodzi taki moment, że trzeba zabrać 4 miliony, a ona zabiera 2, nie? I jeb, i what the fuck, co? No, ale ogólnie to czasem potrafi zabrać 20 milionów skromnych HP. To wtedy aż słuchajcie, za jądra się łapie i myślę, wow, nie? No, dobra, słuchajcie, no jeszcze unik, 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 niestety nie tym razem. No i ja mam, słuchajcie, 12, 11 milionów HP, a do zabrania mam 19 milionów, no także wszystko zależy od uników, a nie widzę tych uników po swojej stronie. No dobra, jakieś tam widzę, nie? Ale to też nie są jakieś takie, wiesz... Nie są jakieś super, nie? O, ale kryciol siadł. O, słuchajcie, słuchajcie. Dlaczego ja tak atmosferę napinam? Bo gdy zaczynam napinać atmosferę, już mówię, o, słuchajcie, teraz coś się może zacząć dziać, to tu nagle jeb, dostaję kryta za 10 milionów i tyle. No. <clears throat> No i co mi przyszło z tego? O, słuchajcie, no przyszło mi tyle, że dostaję w trymbol od Leprykona, nie? A, 6 milionów. No 6 milionów, ale to jeszcze jest za dużo. Spróbujmy jeszcze raz. No tutaj chyba nie ma sensu tracić czasu na... No ale spójrzcie, spójrzcie, ile Maguś dostaje krytów. On dostał, słuchajcie, 4 kryty pod rząd, no nie za dużo. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, Maguś od razu dostaje pierwszego kryta. Później dostaje od razu drugiego i trzeci kryt. Wow, nie siadł kryt, nie wierzę. Ja nie wiem, słuchajcie, ile on ma szans na kryt, ale to na pewno jest więcej niż 50%. No spójrzcie, każdy cios. To jest kryt, no tutaj raz... Słuchajcie, jeden strzał na naprawdę, na 20 to nie jest kryt, nie? Uuuu, cichutko. Po lewej stronie dwukrotny mistrz WWE AWBC Taksuś. No, średnio mi się to widzi. No ale jakby się chłopak postarał, no jakby zaczął jakieś kryty robić, jakieś uniki.
No, jeden unik na 20 strzałów. No sorry, chyba coś tu nie gra. A taka szansa była. Chociaż czekajcie, no jeszcze się teoretycznie nie skończyło, nie? Ale wszystko za... Nieważne, słuchajcie, Leprykona sobie odpuszczamy, bo to jest szczwana pinda i tyle, ja się nie chcę z nim kolegować. Podły liczy dupa, liczy krupa, zdrapuje se z trupa, z czoła i moja dupa jest goła i wesoła. Yo! Synu, sprawdzaj to. Aham, dobra. Taksi, ty. Dobrze, dobrze. A tutaj, jak widzicie, robię uników od groma. Tylko że ja z tym gościem po prostu nie mam szans, nie? I to jest najgorsze, i to jest najgorsze. Dobra, Sutener Penner podejrzewam, że dzisiaj też jest średnio do wzięcia, średnio. No spróbujmy się w walce wręcz. No chyba z nim mam największe szanse jak na razie, ja wiem. Chociaż teoretycznie ja uważam, że z nim w ogóle nie mam szans, no bo to co jego statystyki to już mówią same za siebie, nie? Już nawet nie mówiąc o tym, że mi krytem wali po 4 miliony, nie? Dobra. No ale okej, dopóki nie wali krytów, to wszystko jest w ponio, nie? No i jak walni już tego za 4 miliony, to już jest sorry, koniec, elo. No albo za 7, 300 tysięcy można? No pewnie, że można. Jak chce, to i za 9 może walić, nie? No ale no widzicie, no już tutaj... No nie, to nie jest do wzięcia, słuchajcie, to już nie jest do wzięcia. No niestety, słuchajcie, musimy sobie odpuścić, ponieważ już nasi przeciwnicy przerośli troszeczkę nas, a szkoda, no bo chciałbym sobie tak dzisiaj się szarpnąć na jakieś takie, wiecie. Dobra, spróbujmy, wiecie co, może zakręcimy kołem sobie jeszcze raz, tak, zakręćmy sobie kołem jeszcze raz. Być może akurat grzybek siądzie, please, grzybek, grzybek, grzybek. No, tak blisko, tak blisko, ale jeszcze daleko, no. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, słuchajcie. O, i Grzybson, no prawie, what the fuck! Dobra, słuchajcie, bo ja mam taką taktykę, ja zawsze nad goldem, jak teraz jest nad goldem, to zazwyczaj trafiam właśnie na grzybka, ale dzisiaj to chyba nie idzie, no. No dziś coś się dzieje, ewidentnie coś złego. Słuchajcie, że ja dzisiaj już skończyłem wszystko, no to ja już dzisiaj się będę, słuchajcie, z wami żegnał. Oczywiście najpierw przeczytamy sobie wiadomości od fanów, no trzeba, trzeba, prawda, trzeba, no trzeba. Słuchajcie, walki, no tej Neuron, no, różnie bywa, nie? Dobra, słuchajcie, no to co, lecimy z czytaniem odcineczki, nie, wiadomości, niestety na odcineczku nie udało się nic fajnego zrobić, a szkoda, bo miałem dzisiaj taką cichą nadzieję, że będzie fajnie, że wszystko pójdzie po naszej myśli.
No ale nic. Dobrze. Zolo Games. Siema Taksi, pozdrawiam cię, życzę więcej udanych odcinków. Dziękuję, staram się jak mogę. Pozdrawiam cię, mój ulubiony youtuberze, Kawał. Czym się różni kawałek papieru od blondynki? Papier się rozwija. <laughs> No, takie trochę szowinistyczne, ale nic. Zrób losowanie z Shakesa. Nie. Vexis, nie ma bata. Pozdrów, Rubcia, pozdrawiam cię. Rafix09, pozdrawiam ten łuk, już byś powoli zmieniał. No słuchaj, ja bym chciał jakiś dobry trafić, taki, co daje wszystkich umiejętności, znaczy tych trzech, nie, a nie wszystkich. Wtedy bym zmienił, ale na razie czekam, czekam. Pozdrów, pan T, pozdrawiam. Taksi, zrób serię Shakes and Fidget z Maga. Planuję, jeśli już, to robić już z Wojownika, nie? Z Maga raczej średnio. Pozdrawiam, Bartek, pozdrawiam cię również. Widziałem wszystkie odcinki z Shakes and Fidget, a także z Hero Zero. Big coś tam też. Big Bang Empire, P2T. Pozdrawiam. Pozdrawiam mnie i moją gildię. Tak, pozdrawiam ciebie, ale gildii to ty nie masz. Jesteś zajebisty, dziękuję. Przyjmij mnie do gildii, proszę tak bardzo. Niestety twój poziom jest zbyt niski, przyjacielu. No wybacz, no. Od którego levela jest WC? Od setnego, przyjacielu. Pozdrów mnie i czy mam dobre itemki jak na mój level? No nie sprawdzam twoich itemków, widzę, że są takie średnie na jeża, bym powiedział, nie? No. Zrobisz jakiś konkurs z SF-a? No być może wkrótce coś tam się uda skleić, nie? No, pozdrowisz DJGJ, pozdrawiam cię. Dodaj mnie do gildii, niestety za mały poziom, wybacz, nie potrzebuję ten. Pozdrów na odcinku, pan T, pozdrawiam. Suchar, co robi cygan w łazience? Bierze prysznic. <laughs> Ej, to jest akurat dobre. Kradnie jak coś. Ja skumałem, o co chodzi, ale dobre, dobre. Będziesz nagrywał Team Fortress 2. Być może. Bardzo lubię tą grę. Grałem w nią troszeczkę na Steamie. Tam mam z, nie wiem, ileś tam godzin przegranych. To ostatnia próba. Zabrakło nam jednego ciosu, a to już nie do was. Właśnie zauważyłem, że grasz, ponieważ właśnie podskoczyło jedno miejsce. A no gram. Pozdrawiam, pozdrawiam. Sraj, bo do piekła pójdziesz. Sram! Pewnie, że sram. Pozdrawiam. Cześć, lubię twoje filmy, pozdrawiam. Dziękuję, pozdrawiam cię również. Też lubię swoje filmy. Siema Taksi, pozdro dla ciebie i YouTube'a. Dziękujemy, pozdrawiamy Jakech Jake HD, tak? O to chodzi. Siema Taksi, pozdrowisz na odcinku, pozdrowienia dla rodziny też, cześć mistrzu. Pozdrawiamy Grosso, pozdrawiamy od rodziny ZRT, pozdrawiamy. Michalo, pozdrów, pozdrawiam. Cześć Taksi, jestem twoim fanem, a od dawna, a mam pytanie, pozdrowisz na odcinku, proszę. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Okej, słuchajcie, to z tym kończymy. No i cóż teraz możemy zrobić? No nie możemy zrobić nic więcej, aniżeli tylko czekać na nowy zwój. Możemy jeszcze kogoś zaatakować na ręce. Niech będzie to Poseidon.
What? No cóż, peszek, słuchajcie. Zapraszam was na kolejny odcineczek, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, nie puszczajcie się, widzimy się już wkrótce. Siemanko.